Witaj tu w naszym klubie, kochamy blask. Nasz super klub Winx to moc i siła, to światło gwiazd. Witaj tu w naszym klubie, kochamy blask. To czym przyjaźń jest wie, ten przyjaciół mieć chce. Serce twe pięknie śni, gdy też masz rój przyjaciół. Witaj, tu znajdziesz siłę, tu będziesz się śnił. Będziesz tu pięknie żył, będziesz marzył i śnił, bo klub Winx to jest nasz klub, to klub przyjaciół.
Dziewczyny z Winx mają tajną misję – zatrzymać złodzieja talentów. By ocalić młodzież, udają, że są poszukiwaczkami talentów w programie prowadzonym przez energetycznego Ace'a. Poznają Annabelle, dziewczynę o pięknym głosie, ale nie są w stanie jej ocalić i Annabelle zostaje porwana po występie. Nowe moce.
A ja!
Hej! O! Annabelle, nic ci nie jest? Martwiłam się o ciebie!
Mój kolczyk!
Annabelle! Annabelle!
Śnił ci się jakiś koszmar, Bloom.
Masz, napij się herbatki. To Melisa. Dzięki, Floro. To raczej nie był zwyczajny koszmar. Widziałam Annabelle, która próbowała mi coś powiedzieć.
Nic jej nie jest?
Musimy jej pomóc. Jest uwięziona w jakimś lesie.
Ach, program się zaczyna.
Witajcie w Wow, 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 Wow! Naszym wspaniałym reality talent show! Powitajcie naszych świetnych sędziów! Margot!
Nie cierpię talentów, kocham tylko mojego papa.
Cliff!
Wiesz co, Ace? Są spontaniczni, więc mają talent.
Musimy odnaleźć Annabelle, a nie zrobimy tego w obecności kamer.
Zaraz odwiedzimy dom naszych wspaniałych poszukiwaczek talentów!
Lada moment będą tu drony. Co robimy? Zostawcie to Stelli.
Czas przypomnieć sobie wczorajszy występ Annabelle!
Oto ja, tańcz ze mną tak, jakby tańczył wiatr. Oto ja, dziś moc prezentów chcę dać nam świat.
Cliff, co o tym myślisz?
Była zachwycająca!
Margot?
Wyjście było mierne, podobnie jak i występ.
Jakieś zmiany? Czas sprawdzić, czy nasze poszukiwaczki odnalazły już gwiazdę! Dzień dobry, Winx! Winx?
Halo? Ace! Mua, mua, mua! Witajcie, ukochani fani!
Cześć, Stello! Masz dla mnie jakieś wieści?
Znaczy SMS-y?
<laughs> Nie, wieści o świetnej Annabelle!
Z radością oznajmiam, że Annabelle nie wróci do Wow.
O! Ale przecież miała szansę na finał!
Powiedziała mi, że już spełniła swoje marzenie. Zaśpiewała przed publicznością.
Ale mamy za mało uczestników!
Możemy temu zaradzić.
A gdzie są pozostałe poszukiwaczki?
Chodźcie za mną. Bloom nie czuje się zbyt dobrze. Biedna Flora też.
Tak, jak Tecna.
Wstawajcie! Przeziębienie was nie powstrzyma!
Z analizy moich objawów wynika, że muszę leżeć w łóżku przez cały dzień.
Spójrzmy, czy można wstrzymać wow na cały dzień? Otóż nie, program musi trwać!
Oto moja wielka, super elegancka garderoba!
Stella!
Sorki. Program musi trwać! Bardzo chcemy pokazać wam nasz nowy talent!
I o to chodzi! Chociaż w mniejszym składzie Winx powracają! Gotowe na wow!
Jesteśmy gotowe wyruszyć w świat i znaleźć talent!
Znaleźć talent!
Chodźcie z nami i przygotujcie się na wow!
Drony za poszukiwaczkami!
Tu czysto. Świetnie, drony poleciały za nimi. Zdejmij to, przecież szykujemy się do akcji.
No dobra, to gdzie znajdziemy ten talent?
Nie martw się, Muso. Pojawi się, gdy się nie spodziewasz. <laughs> Najpierw pozbądźmy się tych paparazzi.
Czas na szybkie manewrowanie!
Dokąd one jadą? Niech drony nie zgubią dziewczyn! O!
Ser, jest pan na wizji.
Nie teraz! Wow, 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 wow! Dokąd jadą dziewczyny? Tego i owego dowiecie się po reklamie! Dlaczego moje czoło się świeci? Make-up!
Nie dam rady. W ogóle nie ćwiczyłam.
Improwizuj. Przedstawiamy wam dziś niesamowity talent. Zupełnie nieziemską aktorkę. Oklaski dla Mary!
Z każdą razą od początku lata.
Co wy na to, sędziowie? Wow! Czy wypad?
W skali 1 do 10, 0.
Niech mówi dalej, na pewno się poprawi.
Ty zawsze kłótniami, kłótniami.
Jedno ostre taco poproszę.
Co jest, Gomez?
Hej, dwie z nich przebywały z Annabelle.
A cała reszta?
Może są gdzieś tutaj. Daj mi momencik, złotko.
Mogę poprosić o ostre taco?
Nie mów do mnie, złotko.
Poproszę duże taco.
Wybacz, zamykamy.
To może pomóc. Kolczyk to jakaś wskazówka. Annabelle próbowała mi go pokazać we śnie.
Chodzi o jeden kolczyk czy o parę kolczyków?
Miała w uszach tylko jeden. Wyglądał tak jak ten.
Witam, co panu podać?
<clears throat> Śniadanie. Może jajecznicę jakąś?
Dobrze.
Trochę boczku. Czekaj, czekaj. Jeszcze kiełbasę, frytki, cappuccino i jedną z pysznych babeczek.
Louise, co się stało?
Nic takiego.
Wszyscy martwimy się o Annabelle. Masz prawo obawiać się i być smutna.
Bardzo się martwię. A jeśli coś jej jest, to moja wina. Gdybym nie była zazdrosna i nie odcięła prądu.
Nie martw się, znajdziemy ją. Pomożesz nam? Louise, zauważyłaś, czy Annabelle miała takie kolczyki?
To był prezent ode mnie. Przynosiły jej szczęście. Miała je w uszach podczas występu w barze muzycznym Frutti.
A? Aisha, jesteś tam?
Jesteśmy na scenie na placu z Musą.
Dobra, jak skończycie tortury, spotkamy się w barze Frutti. Mamy trop w sprawie Annabelle.
Mają trop w sprawie Annabelle.
O! <laughs> Gdzie jest łazienka?
Wystarczy, Ace. Proszę.
Sługo, wyciągnij wtyczkę. Wybaczcie, proszę, w związku z problemami technicznymi straciliśmy połączenie ze sceną. Wrócimy, kiedy tylko się da!
Evans, właśnie wyszły.
Dobra robota.
Proszę bardzo.
Poproszę lody truskawkowe.
Jedź za nimi. Wybacz, zamykamy.
O! A?
Podwójny koktajl dla ciebie. Tylko jeden na dwoje?
Tak!
Nie.
Właściwie lubię pikantne koktajle. Kurkuma, jakieś chili. Auć!
Ta nowa gwiazdeczka z Wow występowała tu?
Annabelle? Tak.
Co się z nią stało?
Nie wiem. Zaginęła po swoim występie.
A więc ostatnio widziano ją w jej garderobie.
Mogę podać wam coś jeszcze?
Jeszcze jeden koktajl.
Jasne. Tęcza czy brzoskwinia?
Dwoje nieznajomych właśnie wypytywało mnie o garderobę.
Dzięki, Roxy. Musimy się śpieszyć.
Proszę, mam to pod kontrolą. Dobra, jesteśmy Annabelle, zaśpiewałyśmy piosenkę życia. Wracamy tu, słyszymy oklaski. O, kochani fani głosują, więc chwytamy szczęśliwy kolczyk, stresujemy się.
Jeden z kolczyków spada. Próbujemy włożyć go z powrotem. Więc Annabelle ma kolczyk w ręku, gdy złodziej ją łapie. Próbuje go odepchnąć, kolczyk wypada, toczy się po podłodze i...
Dobra robota!
Wspaniale.
Hej, widzę tu jakiś proszek. Wygląda jak ten, który zostawia złodziej talentów.
Potwierdzam, to ten proszek.
O?
Tu też nikogo nie ma.
W moim sercu mieszka blask, to siła by marzyć. Spełni się twój sen, nie zostawiaj swych marzeń. Ufaj wróżkom, wierz w marzenia, wróżki dziś spełnią twoje piękne sny. Popatrz, jak me serce lśni, wciąż marząc.
Co się z nami stało?
Nasza wewnętrzna moc się zwiększyła i nabrała kształtów.
A jak? Jak otworzył się ten portal?
Gdzie my jesteśmy? To właśnie ta plaża z mojego snu. Zostawmy resztę pytań na później.
Czuję, że Annabelle jest gdzieś w tamtym kierunku.
Ja też.
Wiecie co? Czułam dokładnie to samo, gdy śpiewała Annabelle.
Jakby łączyła nas ze sobą jakaś ogromna, pozytywna moc.
Annabelle!
Hmm? O! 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 Winx! Jak się cieszę, że was widzę!
Wydaje mi się, że to jest twoje.
O, dzięki, dzięki! Ale skąd macie te skrzydła?
Jesteśmy wróżkami. Przyszłyśmy cię ocalić.
Wróżkami? Jak znalazłyście drogę? Za pomocą magii?
Nie. Chociaż w sumie tak. Otworzył się magiczny portal, a my tam weszłyśmy. Chwila, moment. Kto otworzył ten portal?
Mamy towarzystwo.
Ten, kto nas tu wpuścił, chce, byśmy tu zostały.
Chodźmy, portal jest tam. A? A? To mój cień?
A?
Sprawdźmy, co potrafią nasze nowe moce.
Atakują nas nasze cienie. Portal jest tam!
Teraz ty, Annabelle.
Coś mnie zatrzymuje.
A jak przeszłaś przez portal w tę stronę?
Ostatnim, co pamiętam, jest proszek, przez który zasnęłam i obudziłam się tu.
Proszek, spróbujmy. Jeszcze raz.
Portal zniknął!
Podobnie jak Annabelle.
Biegnij do marzeń, gdy woła cię wielki świat. Dziś w dal wyrusza nasz cały klub. Otwórz serce swe, niech roztacza blask. Daj mi dłoń, nie bądź sam. Biegnij do marzeń, gdy woła cię wielki świat. Czy widzisz magię tych zwykłych dni? Otwórz serce, daj mi rękę. Woła nas w dal wielki świat.